Nauka świntuszenia w czterech krokach. Krok pierwszy, nie kombinuj. Chodzi o to, żeby naukę świntuszenia rozpocząć od rzeczy prostych. O, tak, tak, to mi się podoba, chcę tego więcej. To zazwyczaj satysfakcjonująca podstawa na początek. Krok drugi, mów komplementy. W łóżku, tak samo jak w sypialni, ważne, żeby komplementy były szczere. Na różne sposoby podziwiaj i chwal jego albo jej ciało. Jesteś taki gorący, uwielbiam Twój zapach, masz wspaniałego penisa, uwielbiam, jak mnie dotykasz. Krok trzeci, mów o tym, co Ci się podoba w łóżku. Możesz powiedzieć, uwielbiam, kiedy liżesz moje sutki, pod warunkiem oczywiście, że naprawdę to lubisz, albo cudownie pieścisz moją cipkę. Krok czwarty, spektakularne, najbardziej wypasione komplementy zostaw sobie na koniec zabawy. Powiedz, dzięki Tobie moje ciało faluje, zaraz wybuchnę, oszaleję z rozkoszy. Jeżeli powiesz to pod koniec Waszej wspólnej zabawy, kiedy jesteście naprawdę rozgrzani do czerwoności, efekt gwarantowany.